Doktor Tadeusz, witajcie kochani. Taki temat, jak poprawić wrażliwość na insulinę i zapobiec cukrzycy typu drugiego bez leków. Takie sześć praktycznych kroków, aby tego uniknąć. No bo insulinooporność, która się zaczyna, jeśli mamy wysoki poziom stresu, kortyzolu, on tworzy tkanki insulinooporne, żeby tą glukozę utrzymać we krwi, żebyśmy mieli siłę uciekać przed tym zagrożeniem, walki i tak dalej. Czyli kortyzol jest jednym z czynników zwiększającym ryzyko insulinooporności. Co jeszcze zwiększa ryzyko insulinooporności? Żywność wysoko przetworzona. Tworzy stan zapalny w wątrobie, może być to niealkoholowe, czy stłuszczenie wątroby z żywnością wysoko przetworzoną. Wtedy komórka wątroby musi gdzieś te toksyny upakować, ona je upakowuje w postaci kropelek tłuszczu i wtedy insulina już nie może wykonywać normalnie swojej roboty, bo ta wątroba jest zatkana niejako tym substancjami, dodatkami do żywności i insulina rośnie bardzo wysoko do góry i mamy insulinooporność. I na końcu rafinowane węglowodany, biały cukier, biała mąka, biały ryż. Jeśli tego i sztuczna skrobia jemy dużo, no to, a to jest dodawane masowo do żywności, bo ładnie uzależnia i konserwuje tą żywność, no to poziom insuliny bardzo mocno rośnie. I temat jest taki, że insulinooporność, na to nie ma leków, na insulinooporność, generalnie na złą dietę nie ma leków. Ale ta nieleczona insulinooporność, nieopanowana, nierozpoznana, w miarę upływu lat objawia się jako, objawia się jako cukrzyca typu drugiego, to jest objaw insulinooporności. Nadciśnienie, objaw insulinooporności. Policystyczne jajniki, nowotwory, wysoki poziom insuliny jest czynnikiem wzrostu, rośnijcie tkanki. Ona jest potrzebna, ta insulina, jak ja jestem mały i rosnę. Ale jak ja już urosnę, mam dwadzieścia siedem lat, okej, trzydzieści, trzydzieści pięć, to już mi niepotrzebna jest wysoka insulina. A jeśli ja jem tak, że insulina jest wysoka i żyję w stresie, to wysoka insulina robi guzki. Tam jest też kilka czynników, nietolerancje pokarmowe, alergie i tak dalej, stany zapalne, poinfekcyjne, Epstein-Barra, oczywiście może być niedoczynność tarczyca powirusowa, oczywiście tak, czy zatrucie metalami ciężkimi, guzki, ale jak już się pojawi guzek, to wysoka insulina mówi mięśniaku rośnij, rośnij, rośnij. I on szybko rośnie, taki mięśniak. Mięśniówka gładka naczyń krwionośnych też się szybko i zaciska na naczynia wieńcowe, bo jest wysoki poziom insuliny. Insulinooporność, Alzheimer, demencja, stłuszczenie wątroby, dyslipidemia. To są wszystko objawy insulinooporności. Na te objawy insulinoporności mamy numery chorób. Cukrzyca typu drugiego, <laughs> nadciśnienie i tak dalej. I na to są leki. Mówię o tym, ponieważ ogarniając insulinoporność może się okazać, że tego nie będzie. Im szybciej się zorientujemy, tym lepiej. No bo jeśli się nie zorientujemy, dowiemy się, że mamy czterdzieści lat, czy tam pięćdziesiąt. Większość osób za późno rozpoznaje cukrzycę typu drugiego. W Polsce trzy miliony ma, z czego milion o tym nie wie. A konsekwencje nierozpoznanej i nieleczonej to jest utrata nerek, naczyń krwionośnych, włosowych, udar, zawał i tak dalej. O, oczy, wszystko poleci. Krążenie mózgowe, Alzheimer mówiłem. Czyli Lepiej to wiedzieć, zrobić badanie, test tolerancji glukozy i insuliny, żeby to ogarnąć. Miałem mówić sześć kroków, jak to ogarnąć.
Szybki przerywnik. Ten program powstał dzięki Expertia Naturals, Twojej marce z przebadanymi suplementami diety i czystym składem. Zajrzyj na expertia naturals kropka p l i poznaj nasze produkty.
Jemy w oknach czasowych, nie podjadamy cały dzień, czyli najlepiej jeść w oknie osiemnaście, szesnaście, jak to chce, czyli szesnaście plus osiem, w tych ośmiu godzinach. Okej, ja uważam osiemnaście plus sześć, czyli jemy o, na przykład o dwunastej lunch, o osiemnastej kolację, o zdrowe osoby mogą tego spróbować i osiemnaście godzin nie jemy. Wtedy wątroba może sobie odpocząć, insulina nie rośnie. A jeśli już jemy, to śniadanie, żeby było białkowo-tłuszczowe, a nie cukrowa bomba. Nie sok pomarańczowy, który nam w hotelach <laughs> serwują, czy na all inclusive, to jest pułapka. Bo nie ma leptyny, która powie, że dosyć, ja tego soku mogę dużo wypić, on mi zabiera mitochondria i enzymy mitochondrialne, energii potem nie mam i źle się czuję. Czyli zamiast owsianki z bananem, jajka z awokado. Super jajka są, <laughs> awokado też ma dużo magnezu, witaminy C, jest dobra papryka, e, pietruszka, natka pietruszki cudowne są. Proszę bardzo, z warzywami i dużo oliwy do tego. Oliwa ułatwia wchłanianie witamin, bo tłuszczyk, A D E oczywiście wiemy, jakie witaminy się rozpuszczają w tłuszczach. To ustawia cały dzień na pracę hormonów prawidłową i metabolizm, jeśli ja tak zjem. Natomiast jeśli zjem owsiankę z bananem i suszonymi owocami, fajnie, przyjemne, oczywiście bardzo fajne, tylko niekoniecznie takie zdrowe. Czyli jeśli już, to żeby błonnik roślinny, sałatka grecka oczywiście z oliwą jak najbardziej. Chodzi mi o to, żeby po tym śniadaniu insulina sobie pomalutku rosła, czyli jak ja zjem te warzywka z oliwą, to ona pomału będzie rosła, to jajko, jajecznica super, pomału będzie rosła, bo jest białko. Natomiast jeśli ja banana zjem, czy owsiankę, oczywiście jeśli ja wsiądę na rower, potem polecę, no to ja to zaraz zmetabolizuję, nie ma problemu, ale jak wsiądę w samochód i pojadę do pracy i usiądę dalej, a takie śniadanie zjadłem, to ja będę miał senność wtedy. Okej. Bo mi się mocno insulina wydzieli, no to jak będę miał senność, brak ci energii, to reklama się wyświetli, weź batona słodkiego, węglowodany. No to znowu insulina bryknie. No to mózg to traktuje jako karę, bo raz kijem, raz marchewką, raz kijem, raz marchewką, raz dostaję dopaminkę, raz ją zabieram. No i jak się czuje taki mózg? W sumie w stanie zapalnym, bo jelita też jak jest cukier, słodkie rzeczy, owoce kandyzowane. No niekoniecznie. Czyli śniadanie białkowo-tłuszczowe, super. Ruch po posiłku, będzie mniejszy pik insuliny, no bo jak mam masę mięśniową, to bardzo ważne jest, żeby budować tą masę mięśniową, szczególnie pięćdziesiąt plus. Nie siedzieć, budować masę mięśniową. Mięśnie są tą, tym miejscem ciała człowieka, gdzie jak one są, jest ta masa mięśniowa, ja też się staram to teraz robić, no to tam są mitochondria i tam ta glukoza sobie ładnie, insulinka to tam poupycha i to wszystko zostanie spalone. Natomiast jak mi będzie zanikać tkanka tłuszcz, mięśniowa, bo ja uważam, że mi się nie chce ruszać, że a po co dzisiaj nie ma pogody, zawsze jest dobra pogoda, tylko się trzeba odpowiednio ubrać. I tak też możesz robić.
Budować co drugi dzień, nie codziennie, bo raz pracujesz, raz ćwiczysz, a dzień odpoczynku. Powstają nowe mitochondria, nowe elektrownie, jedząc aminokwasy budujesz tkankę mięśniową i te magazyny, objętość buforu się nam zwiększa wtedy do regulacji poziomu insuliny. Natomiast jeśli i potrzebna jest tkanka mięśniowa, podskórna też tłuszczowa, do dziesięciu kilogramów, bo nam tam hormony powstają. Jest okej. Tam w tej tkance tłuszczowej nadmiar glukozy jak się pojawia, to insulinka sobie to upchnie i komórki tłuszczowe mają możliwość gromadzenia tego tłuszczu do pewnego momentu. No bo jak już potem na już potem one nie, nie namnażają się, tylko spuchną, pękną, wylewają się z nich mediatory zapalenia i mamy zapalenie w całym człowieku. W mózgu też i gorzej się czuje. I wtedy ryzykujemy znowu insulinoporność. Czyli jemy tak białko, znowu tłuszczyk, żeby insulina nie skakała i to jest słowo klucz, budujemy masę mięśniową. Jemy tak, żeby było białko, tłuszcz, żeby ta insulina nie musiała wykonywać wysokich skoków. Czyli ruch po posiłku, dziesięć minut spaceru po obiedzie też będzie dobrze. Yy, można robić te kroki, sobie liczyć oczywiście, zamiast leżeć przed telewizorem, co może jest i wygodne i, i może i takie lenistwo jest przyjemne. Oczywiście mózg potrzebuje lenistwa, żeby nic nie robić, ale nie ciągle siedzieć w social portalach, tylko yy, co drugi dzień aktywność. Może być spacer, może być bieganie. Chodzi o to, żeby tętno podeszło nam po sto trzydzieści, tak żeby czuć w skali jeden do, do dziesięciu zmęczenie na sześć siedem. Tak robić sobie ten trening, ale co drugi dzień.
Szybka przerwa w odcinku, ponieważ chciałem poinformować Cię, że pod tym odcinkiem masz linka do pobrania podsumowania wszystkiego, co się tutaj dzisiaj w tym odcinku dzieje. Zatem jeżeli będziesz chcieć powtórzyć najważniejsze kwestie z dzisiejszego odcinka, to wejdź w linka pod tym nagraniem i po prostu sobie to pobierz.
A potem i odpoczywać oczywiście tak. Czyli jeśli już jemy te dwa, trzy razy dziennie, no to żeby tam zadbać o tą aktywność fizyczną, żeby ułatwić to, co się pojawia we krwi, ta glukoza poposiłkowa, żeby insulina od razu miała możliwość w mięśniach, żebyśmy to spalili. To ułatwia walkę z insulinoopornością i cukrzycą drugiego, typu drugiego. Oczywiście zero cukru. Ja nie mówię nawet ograniczenie, bo jeśli my jesteśmy uzależnieni od słodkiego, no to nam się wydaje, że to jest przyjemne, bo to fajne, że to nic się nie stanie, jak ja sobie będę słodziła kawę, herbatę. Za dużo osób schudło, poprawiła się im pamięć, koncentracja, odstawiając twardo cukier i wszystko, co słodkie i wszelkie zamienniki. No bo jeśli ja jem sobie coś słodkiego, stevia, ksylitol czy jakieś tam inne jeszcze gorsze rzeczy, które są słodkie, ale są plastikiem tak naprawdę, które oszukuje, mózg widzi, że idzie słodkie i mówi: trzustka, idzie słodkie, produkuj insulinę. No a właśnie chodzi o to, żeby nie było insulinoporności. Czyli raczej sobie zjeść warzywka czy owoce takie, które, no nawet sobie cebula jest, potrafi być słodka przecież, które nie będą podnosiły poziomu insuliny.
Okej. Wysypiać się warto i redukować stres, bo kortyzol i brak snu powoduje wzrost insuliny, bo tkanki się robią insulinooporne, większy apetyt też jest wtedy. Czyli lepsza regeneracja, sauna, joga, medytacja, wysypianie się siedem godzin, lepsza wrażliwość jest wtedy metaboliczna. Plus probiotyki, które też regulują gospodarkę hormonalną i metaboliczną. To też jest to ważne, żeby ogarnąć insulinooporność. I są jeszcze oczywiście suplementy wspierające. Jest parę myków takich, że przed posiłkiem na przykład szklanka ciepłej wody. Bardzo dobry sposób. Albo w trakcie posiłku chrom organiczny. Bardzo ładna jest morwa biała. Zmniejsza też ryzyko chęci jedzenia słodkiego. A jeśli już wiemy, ja wiem, że będzie chęć jedzenia słodkiego, no to najpierw sobie zrobić właśnie herbatkę, zieloną herbatę, czy czystek, czy właśnie to morwę białą, bardzo dobrze, czy pogryźć jakieś orzechy, poczekać te dwadzieścia trzydzieści minut, aż mi przejdzie ochota na to słodkie. Ja wiem, że często jak są pasożyty czy stres, to ta glukoza tam sobie rośnie i spada i mam napady na jedzenie słodkiego, właśnie bo te pasożyty lubią słodkie, ale nowotwory też lubią słodkie. Czyli lepiej cukru zero. Czasem oczywiście <laughs> jedna dawka mnie nie zabije, ale jeśli będę ja codziennie dwie, trzy łyżeczki cukru sypał do herbaty czy sobie do kawy, no to jak z tego zrezygnuję, to się nagle okaże, że po trzech, czterech miesiącach schudnę. A potem jak spróbuję posłodzić, to mi to nie będzie smakowało, będzie bardzo słodkie. Czyli rezygnacja z rafinowanych węglowodanów, biały cukier, biała mąka, biały ryż, no i sztuczna skrobia, poprawi, potrafi, potrafi nam poprawić bilans energetyczny i hormonalny. Bardzo ważna sprawa. Czyli magnez też ogranicza nam ryzyko insulinoporności. Omega trzy. Jest jeszcze inozytol. My to stosujemy jako ginekolodzy do regulacji metabolicznej, jeśli dziewczyna ma policystyczne jajniki, do regulacji. Ale lepiej nie jeść tego, co wywołuje ten temat. Tak samo zmienić dietę, żeby nie było insulinoporności, niż mieć cukrzycę typu drugiego, nadciśnienie, choroby układu krążenia i brać jakieś leki. Oczywiście jak już bierzesz leki, to bierz, lekarz to zaleci po konsultacji z lekarzem, ale zrób to wszystko, aktywność fizyczną, wywal rafinowane węglowodany, nie jedz żywności wysoko przetworzonej, żeby tego tematu nie było, bo z jakiegoś powodu on się pojawił. Także to jest po to. Nie potrzebujesz diety cud. Potrzebujesz rytmu, jakości jedzenia i regeneracji. Cukrzyca typu drugiego to nie wyrok. To często efekt stylu życia, który da się odwrócić. Dziękuję za uwagę.
Zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych filmów. Dołącz też do naszego bezpłatnego newslettera zdrowotnego. Link znajdziesz w opisie tego filmu.